Witaj w części dwudziestej dziewiątej.
Turbo aktiviert.
Wylatuję z mojej, wylatuję z fabryki kryształów i chcę się teraz udać na południe do sektora początkowego Profitbrunnen. Tam chcę odebrać zyski, no i też dostarczyć do mojej elektrowni słonecznej ogniwa energetyczne, bo na pewno ich już tam brakuje.
Kein Ziel.
Chcę odebrać zyski.
Teladi Habicht erfasst.
O, tu leci chyba mój statek.
Der Teladi Habicht ist ein sehr schnelles und wendiges Raumschiff der Flotte der Teladi.
Tak, to jest statek, który kupiłem do ochrony fabryki chipów za pięćdziesiąt tysięcy. Teladi Habicht.
Mit Investoren als Eskorte der Transportschiffe der Teladi.
I on sobie teraz leci do fabryki chipów. Został przeze mnie wyproduk-, przeze mnie zakupiony.
Er ist mit zwei Frontdeckern ausgestattet, seine Pin.
Zakupiony przeze mnie, wyprodukowany w stoczni. No i teraz sobie tam poleciał i będzie osłaniał moją fabrykę, gdy ktoś ją będzie atakować. Jakieś statki pirackie.
Tor Profitbrunnen erfasst.
Tu coś jeszcze mam. O, to jest statek piracki jakiś. Może go zniszczę.
Turbo aktiviert.
Handlowy statek piracki.
Schilde kritisch. Ziel in Feuerreichweite.
Już jest w moim zasięgu. Udało się. No nie, nie wysilili się.
Erreiche System Profitbrunnen.
Dali mi dwieście kredytów nagrody. Ale tu też się pojawił jakiś statek piracki.
Unbekanntes Xenoschiff erfasst.
Nie odzywa się.
Über dieses Schiff ist nichts bekannt. Die Gerüchte von seiner Existenz wurden vermutlich von den Split verbreitet.
Nieznany statek ksenonów. Rakiet nie ma. Lasery cztery tysiące, osłony dwadzieścia pięć tysięcy.
Ziel in Feuerreichweite.
No nic, spróbujemy z nim powalczyć.
Turbo aktiviert.
Mam mało, mało osłon mam teraz. Muszę jakoś podejść tak. O, o, nie widzi mnie chyba jeszcze. Dostał serię, ale nie za mocno. Spróbuję się do niego zbliżyć jeszcze. O. Wystrzeliłem dwie rakiety. Ale no tak, te rakiety Mosquito niewiele mu zrobią krzywdy. Tak, ja wystrzeliłem, żeby sprawdzić, ale faktycznie tak jest, że są bardzo słabe rakiety.
Strzeli we mnie. Trzeba manipulować prędkością też, żeby...
Energieniedrig. Energieniedrig.
No nie jest łatwo. Broń mi się nagrzała już, ale jest coraz bliżej. Coraz bliżej, żeby go zniszczyć. Jemu się oczywiście osłony odbudowują. Jeszcze przeżył. Myślałem, że to będzie ostatnia seria. Bo już tam nie ma za dużo. O! Bym się z nim zderzył teraz. No, teraz dostałem tysiąc kredytów. No widocznie za te statki handlowe liczą mniej, a za bojowe więcej. Dobrze, ja chcę rzucić, rzucić okiem do mojej fabryki pancerzy. Co tam się dzieje? No nie wiem, czy to, co kupiłem, te, te jak gdyby takie optymalizatory napędu, że mam trochę szybciej latać.
Schild- und Panzerungsfertigung erfasst.
No nie wiem, nie jestem przekonany, czy to działa.
Diese Anlage stellt den grundlegenden
Rzucę okiem. No tak, jest dwieście dwadzieścia osiem tysięcy.
kleineren Kampfschiffen und Transportern eingebaut wird.
Czyli zarobili pięćdziesiąt zostawiłem.
Schilde sind von entscheidender Bedeutung für das Überleben im Kampf.
No, czyli zarobili sto siedemdziesiąt tysięcy, to bardzo fajnie.
Sie schützen das Schiff sowohl vor dem Einschlag Objekte, zum Beispiel Meteoriten, einfangen kann.
W drodze jest olej w drodze i w drodze jest ruda. Dobrze, to olej mają, rudę mają. W drodze są statki handlowe. To nie będę nic kupował, tylko odbiorę sobie, odbiorę sobie kasę. Miło tak popatrzeć, jak tak fabryki zaczynają sprzedawać. No, sto siedemdziesiąt tysięcy zarobili. W ciągu ostatniej może półtorej godziny, bo chyba z półtorej godziny mnie nie było w tym sektorze.
Turbo aktiviert. Andockmanöver erfolgreich. Verbindung zum örtlichen Handelsnetzwerk hergestellt.
Coś tu zmienić odnośnie pieniędzy albo czegoś, chyba nic tu nie będę zmieniał. Ruda, zakup rudy, zakup ogniw energetycznych, ogniwa.
Sie können festlegen, zu welchem Preis die Frachter neuer Preis gewählt.
No podwyższę może cenę na ogniwa na trzynaście, rudy podwyższę na szesnaście, by nie musieli zbyt daleko latać.
Neuer Preis gewählt. Sie können festlegen, zu welchem Preis die Frachter, die für diese Ver
Olej, olej mają dwieście trzydzieści dziewięć, to zostawię na razie olej.
Sie können festlegen,
I teraz zostawię im tu czterdzieści tysięcy.
Geld überwiesen.
Mam sześćset tysięcy teraz.
Turbo aktiviert.
Teraz chciałbym polecieć do mojej
Turbo aktiviert.
elektrowni słonecznej.
Diese Fertigungsanlage.
Zobaczyć, jak tam się sprawy mają.
Sonnenkraftwerk erfasst.
Tu muszę i tak wylądować, bo mam kryształy. To tu i tak muszę wylądować i wyładować kryształy. No i zobaczymy, czy tam jakiś zysk jest. No chociaż może nie być zysku, bo, bo chyba mi brakło kryształów, nie wiem. Nie pamiętam już, jak to tutaj było. Nie, chyba tam jakieś kryształy jeszcze mieli. Bo coś tu powinno być, wydaje mi się, jeżeli, jeżeli chodzi o zysk.
Andockmanöver. Verbindung zum örtlichen Handelsnetzwerk hergestellt.
No jest, proszę, dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Biorę wszystko.
Geld überwiesen.
Wyładuję sobie, wyładuję sobie
Kristalle transferiert.
ogniwo energetyczne sobie zabiorę.
Energiezellen transferiert. Sie können festlegen, zu
Mam siedem tysięcy, siedemset tysięcy.
Turbo aktiviert.
Jeszcze nigdy tyle nie miałem. Teraz zajrzymy do fabryki, do odlewni Teladianium.
In
Mam ogniwa energetyczne, to wezmę i wyładuję tutaj. Wziąłem tam sto pięćdziesiąt sztuk, to je tutaj wyładuję.
Andere
Zawsze warto brać swoje własne surowce i dostarczać do swoich własnych fabryk.
Verbindung zum örtlichen Handelsnetz hergestellt.
Zawsze jest to trochę taniej.
Teladianischer
Ogniwa energetyczne wyładuję.
Energiezellen transferiert.
O osiemdziesiąt jeden tysięcy, czyli znowu coś zarobili.
Die Credits, die diese Fabrik durch den Verkauf Geld überwiesen.
Zostawię dwadzieścia tysięcy. Mam siedemset sześćdziesiąt jeden i wezmę ze sobą tą rudę.
Teladianischer Schlamm ist ein sehr feines Teladian.
Podlecę do
Turbo aktiviert.
podlecę sobie do do tej pierwszej lepszej stacji, stacji roślin. A tu jeszcze jest moja kopalnia rudy.
Erz Erzmine erfasst.
dwieście pięćdziesiąt cztery ma rudy, dobrze. Podlecę sobie do stacji roślin. Nie będę sprawdzał teraz cen, bo nie mam dużo tych. Nie mam dużo yy, teraz teladianiu. Mam osiemdziesiąt sztuk tylko. To nie będę się tam targował z powodu dwóch, trzech,
Gewächsstationen Beta erfasst.
dwóch, trzech yy, kredytów na sztuce.
Gewächsstationen der Telad
Już tak nie muszę się targować na szczęście. O tam trzydzieści kredytów. Czy tam nawet tysiąc kredytów.
An Verbindung zum örtlichen Handelsnetz hergestellt.
Dobrze, sprzedam teladianium. Sprzedane.
Teladianium verkauft.
Zapiszę sobie grę.
Seit hier
I tak, i teraz kwiaty słoneczne. A wezmę te kwiaty słoneczne. Nie, teraz mam się wrócić przecież do mojej...
Turbo aktiviert.
Po rudę się mam wrócić. Mam się wrócić po rudę. I wezmę tą rudę i podlecę sobie z tą rudą. Tak. Podlecę sobie z tą rudą do, do fabryki laserów.
Erzmine erfasst.
Jest, czy w ogóle jest ta ruda jeszcze? Czy ją zabrali?
Werden hauptsächlich aus
A zabrali tą rudę, ale i tak jest, są pieniądze, to wlecę sobie po pieniądze. Ruda już poszła. To dobrze, że zaczęła się sprzedawać.
An Verbindung zum örtlichen Handelsnetz hergestellt.
Ruda zaczęła się sprzedawać. Mam, mam osiemset osiemset dwadzieścia cztery tysiące, jeszcze nigdy tyle nie miałem.
Geld überwiesen.
Podwyższę cenę rudy o dwa kredyty na dziewięćdziesiąt cztery.
Neuer Preis gewählt. Sie können festlegen, zu welchem
Załaduję sobie troszkę tutaj, mam niedużo, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwie sztuki.
Turbo aktiviert.
Podlecę z tym do fabryki laserów. Tu jest fabryka laserów.
Beta I S E Laserschmiede Alpha erfasst. Beta I S E Laserschmiede Alpha erfasst.
Nie będę sprawdzał ceny w fabryce rakiet, bo no po prostu no nie mam za dużo sztuk. Gdybym miał więcej sztuk, to bym sprawdzał. To się opłacało sprawdzić, ale przy tam osiemdziesięciu czy tam sześćdziesięciu dwóch sztukach, chyba sześćdziesiąt dwie sztuki mam, to nie ma sensu lecieć taki kawał, tracić trzy minuty, żeby tam zarobić tysiąc więcej.
An
No mam teraz osiemset dwadzieścia sześć, sześć tysięcy, jeszcze nigdy tyle nie miałem.
Verbindung zum örtlichen Handelsnetz hergestellt.
A jak sprzedam teraz rudę, osiemset trzydzieści dwa tysiące.
Verkauf.
Zapiszę sobie grę. No ładnie, ładnie. Teraz chcę podlecieć do mojej rafinerii.
Turbo aktiviert.
No trochę z-, w drugą stronę się powinienem obracać. To jest moja rafineria prawdopodobnie.
In der teladianischen Sonnenblumenraffinerie werden die Kerne der teladianischen Sonnenblume ausgepresst und zu dem Rohöl Nostrum verarbeitet.
Tak, Ire, czyli moja, pańska. czterysta, no sto trzynaście tysięcy, sto trzynaście tysięcy. Czyli zarobili dziewięćdziesiąt tysięcy. Zrobili.
Bardzo ładnie. Moje fabryki zaczęły sprzedawać.
An Verbindung zum örtlichen Handelsnetzwerk hergestellt.
Olej.
Sie können festlegen, zu welchem Preis andere Sie können festlegen, zu welchem Preis die Frachter, die für diese Fabrik arbeiten, Ressourcen kaufen.
Podwyższę cenę może trochę. Cenę zakupu na kwiaty słoneczne do trzynastu.
Neuer Preis gewählt.
Cenę sprzedaży dam do, na trzydzieści jeden.
Neuer Preis gewählt.
Zabiorę kasę i zostawię im dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia tysięcy, tak.
Geld überwiesen.
Mam dziewięćset dwadzieścia pięć tysięcy, no jeszcze tyle nie miałem. Nigdy.
Nostropöl.
Przy okazji sprzedam trochę, trochę oleju w fabryce rakiet, bo tam przeważnie cena na olej jest wyższa.
Turbo aktiviert. Raketenfabrik Alpha erfasst.
No i może za chwilę przebiję, przebiję milion. Pierwszy raz. No ale zaraz sobie rozbuduję ładownię i już nie będzie tak kolorowo. Ale może mi się uda do trzystu. No chyba przy milionie uda mi się rozbudować do trzystu. Myślę, że,
Turbo aktiviert.
że rozbudowa do trzystu, do, o, o pięćdziesiąt miejsc z dwustu pięćdziesięciu do trzystu będzie kosztowała, mi się wydaje, z siedemset osiemset tysięcy.
Ando Verbindung zum örtlichen Handelsnetzwerk hergestellt.
Dobrze. Płytki krzemowe za trzysta pięćdziesiąt siedem. Lepiej je sprzedać w sektorze Grossa Profit.
Beliebte
Olej sprzedaję. Mam dziewięćset trzydzieści dziewięć tysięcy.
Nostropöl verkauft. Nostrop oder auch
I teraz podlecę do mojej kopalni krzemu. Ona tam jest. No, czy jakbym teraz wziął zysk z kopalni krzemu, no to będę już miał ponad milion.
Sonnenkraftwerk Alpha erfasst.
Bo mam nadzieję, że kopalnia krzemu to ma jakiś zysk. Podlecę od prawej strony, bo tak będzie jakoś...
Asteroid erfasst. Asteroid, Asteroid erfasst.
Bo wlot będzie od tej strony.
Andockmanöver.
I tak, tutaj są potrzebne ogniwa energetyczne.
Verbindung zum örtlichen Handelsnetz hergestellt.
Mają dziewięćset siedemdziesiąt pięć sztuk.
Energie.
Płytki krzemowe są. Podwyższę cenę sprzedaży płytek krzemowych na trzysta trzydzieści.
Sie können festlegen, zu welchem Preis andere Fabrik neuer Preis gewählt.
I myślę, że wybuduję sobie jeszcze jedną fabrykę. Jeszcze jedną kopalnię. Kopalnię krzemu. Jest sześćdziesiąt pięć tysięcy. No, minimalnie mi brakuje do miliona.
Die Credits, die diese Fabrik durch den Verkauf ihrer Produkte erwirtschaftet hat, können zu ihrem Konto transferiert werden.
Chociaż nie, no ja tu muszę zostawić jakąś kasę.
Es können auch Credits von ihrem Konto zur Fabrik transferiert werden, Geld überwiesen.
Ja tu muszę zostawić dwadzieścia tysięcy. Mam dziewięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy. Zabiorę ze sobą wszystkie,
Silizium ist der Hauptbestandteil aller modernen technischen Geräte.
wszystkie płytki krzemowe
Normalerweise findet man es dicht unter der Siliziumscheiben transferiert.
i podlecę teraz do stacji handlowej.
Ein Asteroid erfasst.
No tutaj jest asteroid, który ma Ausbeute dwadzieścia sześć, czyli w tym sektorze jest to najwięcej dla krzemu. Czyli no, ma większe złoże. Czym większa cyfra, tym ma większe złoże, tym więcej w jednostce czasu może wyprodukować na przykład, czy wydobyć, wydobyć krzemu i wyprodukować płytek krzemowych później taka fabryka. Tylko myślę, czy nie, czy nie zamówić sobie tutaj właśnie tej kopalni krzemu przy tym asteroidzie.
Turbo aktiviert.
Tylko czy one nie będą zbyt blisko siebie, dwie kopalnie? Tak się zastanawiam. Jedna kopalnia byłaby tu, a druga kopalnia byłaby obok. Czy ja wiem? Chyba nie byłoby za blisko, jak to wygląda na nawigacji. Dwie byłyby obok siebie. Ale no fajnie byłoby. Fajnie byłoby. Chyba tak zrobię. Chyba tak zrobię. Dobrze, teraz sobie polecę do, do stacji handlowej
Turbo aktiviert.
i rozbuduję sobie. Nie przebiłem miliona teraz, ale tam nie zależy mi specjalnie na tym.
T H R-Netzstation erfasst.
Na pewno się to jeszcze zdarzy. Nie będę specjalnie parł na ten milion, żeby, żeby go mieć już teraz.
Überwiesen.
No a przynajmniej w wirtualu człowiek może się poczuć jak milioner.
Turbo aktiviert.
Chociaż no jeszcze nie teraz, ale myślę, że w następnej godzinie.
Turbo aktiviert.
Teraz rozbuduję ładownię, a w następnej części jeszcze jedną kopalnię krzemu, bo krzem ma dobre ceny. Daleko nie muszę latać.
Verbindung zum örtlichen Handelsnetzwerk hergestellt.
No dobrze, zaczynamy. Mam dwieście pięćdziesiąt miejsc w ładowni. Chciałbym dojść do, do, do trzystu. Nie wiem, czy mi się uda.
Computerkomponenten bilden die Grundlage der gesamten modernen Technologie.
Mam dziewięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy, ale no to jest drogie. Teraz tak, pięć, pięć kolejne miejsc w ładowni kosztuje mnie teraz pięćdziesiąt pięć tysięcy.
Ihr Laderaum wird durch hochmoderne Laderaumerweiterung installiert.
Kolejne pięć, pięćdziesiąt siedem tysięcy. Kolejne pięć, sześćdziesiąt.
Laderaumerweiterung installiert.
Kolejne sześćdziesiąt dwa tysiące.
Laderaumerweiterung installiert. Laderaumerweiterung installiert.
Kolejne sześćdziesiąt pięć tysięcy. Teraz mam ładownię na dwieście siedemdziesiąt pięć miejsc.
Laderaumerweiterung installiert.
Takiej ładowni jeszcze nie miałem.
Computerkomponenten bilden die Grundlage der gesamten modernen Technologie.
Kupuję dalej. Chciałbym dojść do trzystu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Laderaumerweiterung, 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 Laderaumerweiterung installiert.
Udało się. Zostało mi trzysta dziewiętnaście tysięcy. Ładownię mam na trzysta miejsc teraz. Udało się.
Computerkomponenten bilden.
Teraz już kosztuje osiemdziesiąt tysięcy, czyli gdybym chciał o dwadzieścia pięć, to muszę tak uśrednić na dziewięćdziesiąt tysięcy, dziewięćdziesiąt tysięcy
Ihr Laderaum wird durch hochmoderne Subraumkompressionstechnik um fünf Einheiten erweitert. Diese Erweiterung wird umso aufwendiger, je stärker Ihr Laderaum bereits komprimiert wurde.
razy pięć, to musiałbym mieć gdzieś czterysta pięćdziesiąt tysięcy, koło miliona, żeby koło miliona, yy, koło pół miliona, koło pół miliona, żeby sobie rozbudować do trzystu dwudziestu pięciu. Na razie to zostawię. Mam trzysta miejsc w ładowni. Nigdy tyle nie miałem. Zapiszę sobie grę i do usłyszenia w części trzydziestej.